A w dzisiejszym odcinku coś, czego się nie spodziewałeś. No, z tytułu na pewno już wiesz, co to jest, ale otwórzmy i przekonajmy się, czy aby na pewno jest to ten towar, który zamawialiśmy. Dobrze zapakowane, no powiedzmy, to kawałek kartonu posklejane. Dziękujemy. Tym zakupem wspierasz polską firmę. No i bardzo dobrze, o to mi chodziło. I co my tu mamy? A mamy tutaj cztery sztuki, o więcej. Aż tyle tego kupiłem? No okej. Dobra. Ciach. Ciach. I ciach. Great success. I to jest dedykowane do e, czyszczenia, powiedzmy, klawiatur, drukarek, e, mebli nawet. Ja tym czy, czyszczę hulajnogę i powiem wam, że idealnie to wychodzi. A to jest, no w sumie też, no nie wiem, czy to się różni, pewnie niczym, wielkością opakowania. Myślałem, że jak Foam Clean to będzie bardziej to... No to w sumie to jest to samo, tylko że czterysta mililitrów i trzysta to mogłem kupić, więc... No, no nieważne, myślałem, że to coś innego, bo inna nazwa, no. Maxi Clean, Foam Clean. No dobra, jest jeszcze płyn, ale jednak płyn ostatnio, nie wiem, mam wrażenie, że ta piana jest lepsza. Zobaczmy sobie, jak nam pójdzie.
A do wyczyszczenia będziemy mieli prawdziwy detailing. Nie wiem, czy to widzicie. Widać, czyli taki, takie właśnie ktoś napluł na matrycę. Zobacz, i to nie jest dobre. Tutaj i tutaj. Nie wiem, czy to będzie widać, bo to się odbija. Kamera, no ciężko, zobacz, jak się odbija ten, ten Oled. No kamerze będzie ciężko to wychwycić. Chociaż nawet nie, no. Wyostrzyć będzie jej ciężko na lustrzanym odbiciu, na matowym byłoby lepiej. No ale rozumiesz, są takie kropki i spróbujemy to e, zneutralizować, nie mazając całej matrycy. Dobrze, i to teraz zrobimy tak. E, mamy tą pianę. Mamy nową ściereczkę z mikrofibry. Musi być nowa, musi być, może być taka sprana, bo to dajemy, dajemy troszeczkę, może czekaj, czekaj. Dajemy troszeczkę na ściereczkę, ale prze, prześwietla. Bo ta kamera w ogóle Samsungu sobie nie radzi. Malutką kropeczkę, bo to są małe kropeczki. Co tak prześwietla? Pierdziele, co się stało z tą ka- kamerą Samsung? Dobra. Malutką kropeczkę, niech sobie to wsiąknie. Ele- elegancko. I teraz, panie kolego, będziemy próbować to wywabić. To jest delikatna sprawa. Czyli najpierw namaczamy. Dobra. Teraz został taki, taka smużka troszeczkę. I czystą stroną, już nie mokrą.
Pięknie. Tak by nie było nic. Pięknie. I to jest właśnie A F. E, gdzie to było namo- namoczone? Zgubiłem to. To była tak drobna sprawa, że to już zgubiłem. Nie, jest tutaj, dobra. I teraz może drugą stroną, żeby tym samym nie mazać tamtym brudnym po tym drugim miejscu. I czystą ściereczką. Pięknie. Nie ma śladu. Tu już jest kurz. Czy te smugi uda się e, zniwelować? I już popatrzymy. Dobrze, smarujemy. I drugą stroną czystą szmatką. Wow! Monitor jak nowy. No jakbyś wyjął go z pudełka. Idealny. Zero smug, zero jakiśkolwiek. No, tylko pamiętajcie, szmatka musi być czysta, nowa. Jeśli masz brudną szmatkę, nic to ci nie da. Ten brud z tego, z tego A F-a wsiąknie właśnie ze szmatki do, do monitora. Zobacz, no idealnie, perfekcyjnie. Tu, tu, to są nierówności matrycy, rozumiesz? Dziwne, nie? No tak jest. Wow, jak nowy. Najlepszy środek do twojego telewizora i nie tylko. Teraz już wiesz, że to wszystko piękne jest.